Dawno, teraz opadam na dno. Pozwalam sobie zniknąć, po prostu brzmię. Żadne słowo nie ma teraz znaczenia, nic nowego nie.
Proszę Państwa, Stowarzyszenie Pomocy Dzieciom Tęcza w Oławie jest taką organizacją, która obejmuje opieką dzieci z mózgowym porażeniem dziecięcym, zespołem Downa, autyzmem i innymi uszkodzeniami centralnego układu nerwowego. Dzisiaj jest taki dzień, a właściwie dzień imprezowy, czyli piknik motocyklowy, już 10. edycja Tęczowym Szlakiem i cieszę się, że jesteście Państwo z nami, zresztą jak zwykle od 10 lat. Także szczególnie serdecznie Państwu dziękuję za to, że ciągle nas wspomagacie, że darzycie nas zaufaniem, że wiecie, czym zajmuje się Stowarzyszenie Tęcza i tą Waszą obecność czujemy w przeciągu całego roku. Bierzecie udział w akcji 1%, czyli oddajecie nam 1%. Bardzo serdecznie dziękuję. Bierzecie udział w akcji zbierania nakrętek, przynosicie wprost te nakrętki do naszego stowarzyszenia. Jest to ogromnie cenne, że nie jesteście obojętni na działania Stowarzyszenia Tęcza. Mogli się dzisiaj spotkać, aby ten piknik mógł się odbyć, to się wszystko staje za sprawą motocyklistów, którzy już od 10 lat z nami się przyjaźnią, którzy nas wspomagają, którzy są ogromnie wrażliwi na potrzeby osób właśnie niepełnosprawnych. Jest to już po raz 10 i jak zwykle są niezawodni. My rehabilitujemy dzieci cały rok, a żeby ta rehabilitacja była sukcesywna i efektywna, to właśnie po to organizujemy takie imprezy jak dzisiaj. Gdyż Państwo na nie przychodzicie, Państwo kupujecie losy, Państwo bierzecie udział w aukcji, kupujecie przedmioty, które dostaliśmy od naprawdę fantastycznych, wspaniałych firm, które nas co roku wspierają. I to właśnie dzięki Państwu możemy prowadzić te zajęcia terapeutyczno-rehabilitacyjne. Terapia w Stowarzyszeniu Tęcza trwa cały rok i mamy ją kompleksowo, to znaczy poprzez rehabilitację ruchową, logopedyczną, pedagogiczną, zajęcia relaksacyjne w sali doświadczenia świata, zajęcia z hipoterapii, zajęcia na basenie. Mamy grupę pływacką Tęczowe Rybki i również prowadzimy zajęcia w ramach drużyny harcerskiej. Mamy dwa zastępy harcerzy, gdzie prowadzą fantastyczne wolontariuszki harcerki. To wszystko się dzieje w naszym stowarzyszeniu i oczywiście to wymaga ogromnych środków finansowych. Ale tak jak mówiłam, robimy bardzo wiele akcja Nakręć się, akcja 1%, różnorodny udział w różnorodnych festynach, czyli sprzedaż ciasta. I chciałabym Bardzo dzisiaj serdecznie, bardzo serdecznie podziękować Państwu za to, że nas wspomagacie, za to, że jesteście z nami. Bardzo dziękuję.